Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Nakręciłam wczoraj odcinek, ale dzisiaj cały dzień chodzi mi po głowie ten temat i chciałabym go opowiedzieć, dlatego stwierdziłam, że teraz już u mnie jest wieczór, ale że jeszcze nakręcę szybko ten odcinek, ponieważ to jest tak oczywiste. Dla tych, co nie wiedzą, ja otworzyłam ten program po to, aby udowodnić Wam, że wszystko zależy od nas. Że możemy wszystko, że nie ma takiej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć, nie ma takiej sytuacji, której nie moglibyśmy zmienić. To wszystko naokoło, co widzisz, każda relacja z każdą osobą w Twoim życiu, finanse, przyjaźnie, rodzina i tak dalej, jest to Twoje lustro. To są nasze lustrzane odbicia, nas samych i w momencie, kiedy się orientujemy, że ten świat działa właśnie w taki sposób i w momencie, kiedy naprawdę skupiamy się na sobie i wiemy, co z sobą zrobić, aby ten rezultat wyglądał inaczej, no to wtedy nie ma takiej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć, bo, bo ten świat nie ma limitów. To my mamy limity, tak? Nie ma, limity nie istnieją. Ja cały czas o tym myślę, bo y, ja sama od kilku lat żyję w ten sposób, staram się, tak, bardziej lub mniej i tak dalej. Ale w momencie, kiedy pojawiają się jakieś problemy, w momencie, kiedy y, widzę, że coś jest nie tak y, i biorę za to odpowiedzialność, czyli przyglądam się sobie, y, no to widzę, na czym to polega, tak? Nie ma wyjątków. Nie, na tym świecie nie ma wyjątków. Każdy z nas działa tak samo, dlatego każdy z nas może osiągnąć wszystko, o czym zamarzy. I to jest niesamowite. I naprawdę moim marzeniem jest to, aby to bardzo uprościć, żeby każdy to zrozumiał i żeby każdy jak najszybciej się za to zabrał i żeby każdy zmienił to swoje życie natychmiast. No bo szkoda czasu, bo my marnujemy czas, tak szczerze mówiąc, nie wiedząc o tym. Żyjemy sobie w tym Matrixie i sobie tak żyjemy już niektórzy dłużej, niektórzy krócej i bez sensu, bo to jest takie proste i to jest takie oczywiste. Dlatego jeżeli czujesz, że coś można z tym zrobić i widzisz, że innym się udaje i wiesz, że to na pewno wygląda inaczej niż się wydaje, no to zostań ze mną, bo ja postaram się to dzisiaj wytłumaczyć. Dosłownie wszystko dookoła, to co widzisz, jest tylko rezultatem Twojego dialogu z samym sobą. My sobie żyjemy w historiach, które mamy w głowie. Powtarzając cały czas te same historie, tworzymy ich rezultat, czyli tworzymy manifestację.
A manifestacja to nic innego jak ostatni rezultat, ostatni efekt, który możemy zobaczyć y, dzięki naszym pięciu zmysłom. Dlatego jeżeli coś widzisz, coś słyszysz, coś smakujesz, tak, i tak dalej, to jest tylko efekt tego, co tak naprawdę dzieje się w tobie. Czyli my żyjemy sobie w tych historiach, które sobie powtarzamy. Każdy z nas ma inne te historie w głowie, dlatego każdego z nas życie wygląda inaczej. Tyle, ile jest ludzi na tym świecie, tyle jest historii w głowach naszych, tak? I dlatego każdy z nas to życie e, przechodzi inaczej. Te historie, które cały czas powtarzamy w głowach, to często są historie, które po prostu gdzieś usłyszeliśmy, których się już wcześniej nauczyliśmy. To są historie naszych rodziców, szkoły, środowiska, w którym się wychowywaliśmy i tak dalej. Są to historie, które widzimy w telewizji, są to historie, w które wierzymy. Natomiast każdy z nas te historie ma inne i uwierzcie mi, że w takim miejscu jak ja y, mieszkam, czyli w Melbourne, y, w takim multikulti miejscu, to bardzo widać, niesamowicie to widać, jak każdy inaczej manifestuje ten rezultat przez to, co ma w głowie. A jak wiadomo, no, każdy tutaj jest inny, dlatego te rezultaty są takie inne, dlatego, dlatego ta akceptacja, tak? No bo każdy tworzy coś innego, więc y, to jest naprawdę bardzo ważne, aby zrozumieć. Czyli jeszcze raz, manifestacja to tylko ostatni efekt tego, co dzieje się w nas. Mark Houghton mówi, że, że te pięć zmysłów to jest tylko jeden procent tego, co tak naprawdę się dzieje na tym świecie. Czyli to, co widzimy, to, co słyszymy, to, co smakujemy, to, co dotykamy, tak, czujemy dotykiem i to, co czujemy zapachem, to jest tylko ostatni efekt i na dodatek to jest tylko jeden procent, taki, taka ostatnia rzecz, która, która dzieje się tak naprawdę wcześniej w nas samych. To wszystko tak naprawdę dzieje się w tej energetycznej, wibracyjnej rzeczywistości, o której ludzie nie mówią. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że każdy z nas ma dostęp do tej rzeczywistości i nie ma takiej osoby na świecie, która by przez to nie przechodziła, ponieważ my się czujemy. Yy, <laughs> Nina. Yy, I to jest ten język, tak? Ty się czujesz tam dobrze, tam chcesz iść, tam nie, chcesz z tą osobą przebywać, z tą nie. Rozumiecie, my czujemy, że ciągnie nas w tą stronę lub w tą stronę nie. I teraz w momencie, kiedy my wiemy, że to uczucie, To jest właśnie ten najważniejszy język i najważniejsza rzecz, którą my możemy kontrolować, no to wtedy dopiero zaczynamy projektować to swoje życie świadomie. Czyli świadome projektowanie swojej własnej rzeczywistości to manipulacja swoją energią, czyli tym, na czym się skupiamy i tym, że nie przejmujemy się ostatnim efektem tego, co już się wydarzyło wcześniej, czyli nie przejmujemy się aż tak bardzo tym, co widzimy, słyszymy i tak dalej, ponieważ jako świadome osoby my już, my już rozumiemy, że to już było i to już jest tylko efekt. I w momencie, kiedy zaczynamy skupiać się na swoich historiach, to dostaniemy ten efekt zupełnie inny znowu za chwilę, tak? To jest, to jest niesamowite, bo to jest strasznie proste, bo my cały czas to robimy, całe życie my dokładnie to samo robimy. Każdy człowiek na świecie tak działa. Czyli skupia się na czymś, to przechodzi przez tą głowę, przez ten, przez te nasze myśli, przez te nasze historie i dostajemy efekt, tak? Natomiast my, już nie wiedząc, na czym ten świat polega, myślimy nadal i skupiamy się już na tym efekcie, tak? Dlatego cały czas nasze życie wygląda tak samo, ponieważ my cały czas manifestujemy, czyli robimy tą pracę tym, że skupiamy się na czymś, co już jest stare i dlatego powtarzamy cały czas to samo. A to jest właśnie ten pomysł i to jest właśnie coś niesamowitego, że my już wiemy, że to już jest przeszłość, pomimo tego, że widzimy to teraz przed sobą na przykład, ale skupiając się na swoich nowych historiach, czyli na tych historiach, które siedzą nam głęboko w sercu i które tak naprawdę pragniemy, aby się nam pojawiły w naszej rzeczywistości, no to skupiając się na nich i czując je, dostaniemy taki efekt. Rozumiecie, my nie robimy nic innego, my tutaj nie mówimy o niczym innym. Te historie, które cały czas powtarzamy sobie w głowie, często są naprawdę okropne i krzywdzące nas, ponieważ historie, które opowiadamy sobie w głowach, nie mają z nami nic wspólnego. Te nasze wierzenia, które są w tych naszych głowach i które my uważamy za prawdziwe, są to wierzenia innych ludzi, tak? Więc pomyślcie sami, ile my mamy tych y, zaśmieconych myśli w naszych, w naszych głowach, które nie pozwalają nam ruszyć dalej. Y, takimi przykładami są na przykład kobiety, które są dobrze po trzydziestce, tak? Które już uważają, że to już jest koniec, ponieważ ten cały świat mówi, że tylko młodość, tak? Dwudziestolatki mogą y, spełniać swoje marzenia. Lub że nie wypada, yy, lub że, nie wiem, no jest mnóstwo takich przykładów, które totalnie nas krzywdzą i one nie są prawdziwe. To są tylko teorie, które cały czas siedzą nam w głowie i my przez te rzeczy nie potrafimy ruszyć dalej. Jesteśmy uzależnieni od wielu rzeczy. Ja wiem, że bardzo wiele osób ma problemy na przykład z jakimiś tam wróżkami, tak? I, i różnymi innymi tego typu uzależnieniami. Co jest, co jest niesamowite, że, że takie rzeczy się dzieją i że, że ludzie mm, wierzą komuś innemu, a nie sobie, nie swojemu uczuciu, nie swojej intuicji. Ale to już nawet nie chodzi o takie abstrakcyjne rzeczy, ale generalnie my wierzymy wszystkim naokoło, tylko nie sobie. I dlatego, mając tę historię w głowie, cały czas manifestujemy, no bo musimy manifestować, bo my zawsze manifestujemy cały czas, efekty, które widzimy teraz w swojej rzeczywistości. Dlaczego ludzie mają tak inaczej, myśląc o tym samym, tak? Dlatego, że mają inne historie w głowach i manifestują coś zupełnie innego. Jeżeli zrozumiesz, że wszystko, co widzisz w swojej rzeczywistości teraz, to jest efekt ciebie, czyli tej rozmowy z samym sobą, no to zrozumiesz, że ta osoba, która właśnie cię opuściła i cię skrzywdziła, to jest twój efekt twojej rozmowy z samym sobą. Ta praca, którą właśnie dostał ktoś inny, to również jest efekt tego, jak ty rozmawiasz sam ze sobą, jakie masz historie, w co wierzysz, co sobie powtarzasz, co wałkujesz cały czas, tak? I wszystko, to co widzisz, co widzisz złego, to jak siebie odbierasz, czy lubisz siebie w tym lustrze, czy nie i tak dalej. To jest wszystko efekt ciebie, ponieważ to wszystko, co widzisz dookoła, jest tylko twoim lustrem, twoim rezultatem. <clears throat> Ja wiem, że ta teoria wydaje się totalnie abstrakcyjna i ja wiem, że ciężko jest to zrozumieć. Ja też yy, yy, nie, nie potrafiłam tego zrozumieć od razu, ale to jest bardzo, bardzo prawdziwe, logiczne i to jest prawda. Zaczęłam się zastanawiać, co w takim razie zrobić, tak? No bo jeżeli już jest ta wiedza, no to co zrobić, żeby zmienić y, tą swoją rzeczywistość? Czyli przede wszystkim trzeba zaakceptować fakt, że to wszystko zależy od nas, czyli skupiamy się tylko na sobie. Drugą rzeczą jest to, że te historie, które mamy w głowie, y, trzeba y, zamienić na te, które chcemy, aby zaczęły dominować w naszym życiu. Dlatego jeżeli uważasz, że on woli kogoś innego, bo ona jest lepsza, bo ty jesteś gorsza, no to, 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 no to znaczy, że dlaczego masz taką historię, tak? To, to tutaj trzeba się zastanowić, dlaczego jest taki efekt. Czyli tak, wyobraźmy sobie, że każdy z nas Tworzy tak jakby punkt przyciągania, czyli ja swoimi wierzeniami i tym, co mam w głowie, przyciągam do siebie takie rezultaty, tak? Bo ja, bo to można naprawdę nazywać różnymi słowami. Można pomyśleć sobie, że to przechodzi przez nas, my to tworzymy i tak dalej, ale jeżeli na przykład ta wersja bardziej do Ciebie przemówi, no to pomyśl sobie to w, ten, w taki sposób. Ty jesteś tym punktem przyciągania, czyli to, co, co dzieje się w Twojej głowie, jest punktem przyciągania rezultatów. I teraz tak, jak wziąć nad tym kontrolę? Czyli ta wiedza, którą już mamy, czyli to, że to wszystko zależy od nas i od tych naszych historii, które mamy w głowie. A drugą rzeczą jest to, aby wybierać bardzo świadomie rzeczy, nad którymi będziemy się skupiać. Bo jeżeli ja e, chcę dostać na przykład pracę, natomiast skupiam się na tym, że nie mogę jej dostać, ponieważ nie jestem stąd, no to ja tej pracy nie dostanę, tak? Natomiast jeżeli ja zacznę się skupiać na tym, że właśnie to jest moim atutem, no to rezultat będzie wyglądał zupełnie inaczej. Wszystko zależy od tego, na czym ty się skupisz, czyli na tym, jaki tworzysz punkt przyciągania tak naprawdę. Czyli e, ja rozumiem, że do tej pory mm, miałam wiele kryzysów w tym temacie, ponieważ opowiadałam sobie inne historie i mój punkt przyciągania wyglądał tak, jak widziałam w swojej rzeczywistości. I tak bardzo często się dzieje z osobami, które na przykład zostają opuszczone przez partnerów. W momencie, kiedy ktoś ciebie opuszcza i ktoś ci mówi sorry, ale nie, wolę kogoś innego, no to znowu to, to ta historia jest tylko rezultatem tego, co dzieje się w tobie. Czyli ta osoba nie wie dlaczego, ale postanowiła tak się zachować w stosunku do ciebie, ponieważ wyczuła taką wibrację, a wyczuła taką wibrację, tak bardzo generalnie mówiąc, tylko dlatego, że ty masz w sobie takie historie, które to stworzyły, które dały ci taki e, efekt, taką manifestację. Dlatego w momencie, kiedy chcesz rozwiązać ten problem ze swoim zakończeniem, wiedząc, jakie ty chcesz zakończenie, no to nie można jakoś wpływać na inne osoby, na ich decyzje i tak dalej. Tylko trzeba bardzo poważnie ze sobą porozmawiać i powiedzieć sobie, okej, mhm, stało się, to już jest przeszłość i to, co widzę teraz w swojej trzy D rzeczywistości, jest tylko ostatnim efektem tego, co działo się we mnie. Dlatego jeżeli chcesz rozwiązać taki problem, nie możesz się skupiać na tym, co widzisz, czyli na tym, żeby sprawdzać co pięć minut es em esy, Facebooka, słuchać y, rad wszystkich y, mądrych naokoło. I ta osoba, jeżeli twoja nowa historia naprawdę będzie dobra i ty naprawdę będziesz najbardziej wartościową osobą, y, będziesz naprawdę tak myślał lub myślała o sobie, no to tamta osoba poczuje tą wersję, tak? I używając tą swoją wolną wolę wybierze coś lepszego dla siebie. Natomiast ty musisz tego bardzo chcieć. I y, to jest cała, i to jest cały sekret. Tutaj naprawdę to nie jest nic nie, nie wiadomo jak. My się okropnie skupiamy na tym, my bardzo chcemy, my kombinujemy, tak, wymyślamy, kompletnie nie, nie robiąc nic ze sobą. A to w ogóle nie o to chodzi. To trzeba zamknąć. Tamten rozdział trzeba zamknąć, wymazać, zapomnieć i zacząć tworzyć swoje nowe historie. I t-, ja rozumiem, że ten moment jest ciężki, no bo cały czas widzimy tą przeszłość, ponieważ istnieje na tym świecie momentum, więc my musimy znowu napędzić to nowe momentum, żeby zobaczyć ten inny efekt. I tak jest ze wszystkim. Tak jest z pieniędzmi, tak jest z podróżami, z miejscem zamieszkania, z wszystkim, co masz teraz w głowie, tak? Jeżeli ty naprawdę zaakceptujesz fakt, że ten świat to jest twoje lustro i ty jesteś tym punktem przyciągania i to przez ciebie, przez twoje historię widzisz ten efekt, no to pomyśl logicznie, jak zamienić tę historię na nowe i w tym tkwi, no bo o to w tym wszystkim chodzi. Pamiętajcie, że to my jesteśmy tym punktem przyciągania i to wszystko zależy od nas. Więc naszą siłą jest to, aby skupiać się na tym, co przyniesie nam nasz rezultat. Naszym problemem jest to, że my pragniemy rzeczy, natomiast my nie pozwalamy sobie, aby zmienić ten punkt przyciągania na inny. Czyli my pytamy się, my chcemy, aby mieć więcej pieniędzy, ale już nic nie robimy z sobą, aby stać się osobą, która będzie manifestowała właśnie inny rezultat. Pytamy się o miłość, chcemy tą miłość, aby pojawiła się w naszym życiu, natomiast już nie tworzymy tej atmosfery, Tego, aby ono mogło się pojawić, tak? Pamiętajcie, bo to jest naprawdę fajne, aby to zrozumieć, że to, że my to zobaczymy w końcu i usłyszymy i tak dalej, to jest tylko jeden procent tego wszystkiego, co dzieje się w nas. Więc nie interesuje mnie zupełnie, co ty masz mi teraz do powiedzenia i co ty tam sobie teraz widzisz, a zwłaszcza na jakimś Facebooku, który jest nieprawdziwy. I totalnie y, abstrakcja jakaś, tak? To przecież to nie ma w ogóle żadnego znaczenia. Okoliczności nie mają w ogóle żadnego znaczenia. To ty masz tylko znaczenie i to ty jesteś odpowiedzialny za, za swoje życie i to ty przyciągasz do siebie, skupiając się na różnych wersjach. I to jest wszystko twoja wina. I ja wiem, że można teraz usiąść i zacząć płakać, tak? No bo jakim cudem taka masakra, to, to jak przecież ja tego nie chciałem, tak? Lub nie chciałam. Natomiast my to robiliśmy bardzo nieświadomie i tutaj naprawdę to trzeba bardzo dobrze zrozumieć. To w momencie, kiedy to zrozumiesz i nadal będziesz przyciągał lub przyciągała słabe efekty, no to już tutaj nie ma y, usprawiedliwienia. Prawda jest taka, że my powinniśmy sobie o czymś pomyśleć i, i, i odnosić w tym sukces. Natomiast my sobie o czymś myślimy i to wychodzi w, tak, a nie inaczej, tak? No bo my bardzo czegoś chcemy, ale i jest pełno tego ale. I, a my to już w ogóle jesteśmy mistrzami w, w słowie ale, tak? Aby kontrolować ten świat, musisz zacząć manipulować swoją energią. Aby kontrolować ten świat i spełniać każde swoje marzenie, musisz robić to szczerze, musisz to robić zgodnie z sobą, musisz patrzeć się na swoje marzenia, robić to dobrze, mieć dobre intencje, cieszyć się tym życiem, yy, widzieć tylko pozytywne rzeczy, nie reagować totalnie na to, co się dzieje dookoła, ponieważ to jest jedyna szansa na to, aby zmienić tą sytuację, w której teraz jesteś i przez którą cierpisz. My potrafimy tak y, cierpieć, myśląc o jednej sytuacji, która nam nie wyszła, przez to, że to nawet nie były nasze myśli, latami. My latami zatrzymujemy się na jednej historii, którą manifestujemy cały czas, ponieważ na niej się skupiamy i ponieważ przez to, że na niej się skupiamy, tworzymy z siebie ten punkt przyciągania, te same rezultaty. To moje ulubione prawo przyciągania, o którym tak lubię tutaj mówić, ono nigdy się nie zatrzymuje, ono nie wybiera, ono nie jest, wiecie, ono sobie tam nie wybiera, że raz tak, a raz tak, tak? Mówisz i masz, myślisz i masz, czujesz i masz, proszę bardzo. A to, że ty wybierasz ciągle masakrę i to, że ty nie wierzysz, że jesteś lepsza od tamtej, albo nie wierzysz, że jesteś wart tej pracy, albo uważasz, że już jest za późno, albo uważasz, że y, nie ten kraj, lub ciągle uważasz, że coś jest przerąbane, cały czas jest źle.
Ja wiem, że teraz wszyscy nawijają non-stop o problemach i ciężko jest po prostu z tego wszystkiego jakoś się wydostać. I ja wiem, że te rozpędzone momenta są bardzo ciężkie, żeby je zatrzymać, tak? I żeby w, w momencie, kiedy to momentum jest rozpędzone y, strasznie, y, żeby nagle się od niego odwrócić i robić y, i tworzyć to nowe momentum, które na początku będzie tylko zwalniało to stare, aby się to nowe napędzało. Dlatego y, nie ma takiej rzeczy, no nie ma takiej <laughs> rzeczy na tym świecie, której nie mógłbyś mieć. I naprawdę y, zastanów się, co masz w głowie i jakie ty masz historie i co ty cały czas sobie opowiadasz. Co ty mówisz do ludzi, co ty, ale przede wszystkim co ty mówisz do, do siebie, tak? Jeżeli patrzysz się na każdy temat, jeżeli weźmiesz temat miłości, to jaką ty masz w tej swojej głowie historię i dlaczego taką masz tą historię, że taki widzisz efekt? Co tam się dzieje i dlaczego tak się dzieje? I dlaczego nie możesz nad tym wziąć kontroli? I dlaczego, mm, dlaczego nie spróbujesz wziąć nad tym kontroli? No bo sam fakt, że jest pełno ludzi, którzy o tym mówią, którzy otwierają programy, jest tego mnóstwo, tak? Zwłaszcza gdzieś tam za granicą, tak? Zwłaszcza w tych krajach, które są już takie bardziej wyluzowane. No bo to działa, to działa. Ludzie o tym mówią nie dlatego, że sobie coś wymyślają, tylko dlatego, że to działa i dlatego o tym mówią, ponieważ to <laughs> działa. Zastanów się nad swoimi historiami, pomyśl, jakim jesteś punktem przyciągania i weź za siebie odpowiedzialność i za wszystko, co widzisz w swojej rzeczywistości. Przestań już być y, ciągle niezadowoloną osobą, która myśli, że ma pecha, bo nie istnieje ani pech, ani szczęście. Istnieje tylko Twój punkt przyciągania i istniejesz tylko Ty w swoim życiu i to tylko od Ciebie zależy, jak ten świat będzie wyglądał y, już jutro na przykład. Okej, buziaki. Bye!